To ja, Dominik Klasyki, a siostra Tosia. Poznajcie mnie. O, Tośka. Popatrzcie, to jest moja siostra. Dzisiaj nagrywamy, ale jeszcze przed tym opowiem, że postaramy się w kolejnym odcinku może jeszcze nagrać, chyba wiecie co, Galaktyka Andromeda. To jest moja siostra, a to jest mój tata. To jestem ja. A jak jesteście już na moim kanale, to postarajcie się zostawić 1000 łapek w górę. Jak zostawicie 1000 łapek w górę, to wtedy wam dam najlepszy ten filmik o galaktyce Andromeda. Jeśli chcecie, to subskrybujcie mój kanał, a jak nie, to pa. Ale jeszcze przed tym wam powiedzę, że to oznacza, że my zrobiliśmy najlepszy ten, ale zrobię jeszcze inne galaktyki. I popatrzcie. To moja teraz to się niech ktoś powie. O, widzicie? Teraz popatrzcie. Ale załoga nie. No i patrzcie, to jest moja siostra Gabi. O, widzicie? O, to jest Tosia. A to jest... I teraz postaramy się nagrać tak, na 5.
Co na glas?
Nic, Gabi. Ale... Tosia, nie odpinaj kabli. O, popatrzcie, tu jest Gabrysi pokój. Mogę wam go pokazać z bliska. Ale no popatrzcie. To jest Gabrysi szafa z lamą. Polecamy lamę oczywiście dla dziewczyn, bo taka lama jest przefajna. I oczywiście polecamy takie zabawki ze słonikami dla małych dzieci. Ale oczywiście musimy odwrócić uwagę z chmur, bo jak nie będą chmury, to wtedy nie nagramy galaktykę Andromeda. Ale chodź, to wam jeszcze raz pokażę moją galaktykę. No, popatrzcie, to jest mój cały domek. Tutaj właśnie idę. Patrzcie, dziewczyny się bawią, a ja już idę do mojego pokoju. Więc teraz wam niestety nie pokażę, jak to świeci, ale potem wam mogę pokazać. Na razie jest jasno. Popatrz. To jest mój pokój. Widzicie? Ja tu mam swój własny. O, widzicie? Popatrzcie. I tutaj mamy to moje. I to jest moja galaktyka. Przeczytajcie. Galaktyka Andromeda. Widzieliście? Tylko że też tam jest.
To nie. No i dziewczyny. Dobra. Dobra, ja już wychodzę. Więc teraz chodźcie za mną. A jak przyjdziecie, to zapraszam na mój kanał filmowy, bo już nagrywam. Za niedługo będzie mój nowy kanał. No, jak coś, to czekam na was, pa. Jak coś, to jeszcze żegnamy się za 50 jeszcze minut, nie za 30, nie za 2 minuty, bo będę mógł to. Jak to było? A, no tak, śniadanie. Dobra, to najpierw jeszcze wam pokażę, czym to się bawi. Patrzcie, to się bawi Love Surprise. A widzicie? A jak się bawi, to patrzcie, co Gabryśka. Widzieliście? No i tak na razie to patrzcie, to są ich rzeczy. To jest ich łóżko. I oczywiście już musimy kończyć. Pa!